No, cześć, witajcie, ja jestem Zuza Game. Jeszcze sprawdzę, czy to się nagrywa, ale jak to słyszycie, to ej, nie mogę otworzyć tego, tego, dobra. Ale mam nadzieję, że to się nagrywa. I tak, nie, dobra. E, Jesteśmy sobie w nowym mieście, dlatego że mm, seria Minecraft Miasto nie jest tylko na jednym mieście, po prostu zaczynamy tak jakby y, drugi sezon miasta, więc no. Na innym mieście mogę już sprawdzić, czy to... O lol. Ej, nie mogę sprawdzić, czy to się nagrywa, jaki lol. Dobra. Nie mogę tego tutaj, wiecie, otworzyć. Dobra, nieważne. Sobie tutaj zmieniam na normalny tryb. I... I tak. Już mogę? O, patrz, co jest. Telek. Ogar. I tak, słuchajcie. Będę się przy okazji zastanawiał się, dlaczego mam takiego skina. Dlaczego tak czasami jest. <laughs> Bo słońce niby na mnie świeci, takie wielkie słońce. W ogóle pokażę wam przy okazji, co jeszcze odkryłam. Na tej shaderze sobie grając, patrzcie, to się tam jeszcze wczytuję w tę shaderową. No, odkryłam to, że patrzcie. Czekajcie, to jest trochę za głęboko. O, widzicie? Widzicie to? Widzicie? Jakie to jest fajne. Tylko to, to, to troszeczkę też... Tylko lepiej to wygląda, jakby to jest jakaś płytka. Tu, o, dobra, tutaj. Bo to jest... Patrzcie. Co tu się wyprawia. No. I to miasto też jest e, takie na środku oceanu. Takie wiecie. Miasto na środku oceanu. I tutaj również będziemy sobie szukać domu, mieszkać, zwiedzać. No wiecie, po prostu miasto, tylko że drugi sezon. Mogę sprawdzić, czy to się nagrywa? Nie. Może nagram. Nie, no dobra. Trzymaj. To nie mogę nagrywania wyłączyć. O, dobra, jest, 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 jest. Tak, dobra, to się nagrywa. No, wiedziałam, że to się nagrywa, tylko nie byłam pewna na stówę, ale jednak wiecie, no. Mm, I tak. Może trochę jednak mam ściny, no, przez te shadery, ale chyba już ładniej tak niż wiecie. Niż bez. W ogóle ta płytka tu miała być. A, to jest glowstone. No to chyba raczej. Ten mi się już tak na pierwszy rzut to podoba, więc tam wlecę. I tak, słuchajcie, jest umeblowany. O Boże, nie. Muszę wszystko niszczyć. Gdzie są liście? Tu są liście. To te? Tak, to były te, dobra.
Być może, być może, być może następny odcinek będzie właśnie bez shaderów. Teraz wezmę miecz, bo miecz nie niszczy, okej. I tak, what? No tutaj się ewidentnie autor postarał, żeby domy też ładnie w środku wyglądały. Nawet sama bym takiego czegoś ładnego nie zrobiła, no wiecie, no. No nie, no to, to już tutaj mieszkam, ludzie kochani, już naprawdę tutaj chcę mieszkać. Ja w willi. A nie, w tym naszym, w pierwszym sezonie to były takie bidne te domki. What, jaki fajny telewizor. Nie wiem, te shadery już mnie wkurzają. Dobra, poczekajcie, cięcie i widzimy się bez shaderów. Dobra, już jestem z powrotem, już bez shaderów, jest lepiej, jest to spokojnie. Czyli tak, zwiedzamy dalej. Tutaj byłem, tak. <laughs> No. Mm. Więc tu jest taki pokój, to jest kominek, ale on nie jest zapalony, w sumie się nie dziwię. Może go zapalimy, tylko żeby się do mnie podpalił, a tutaj oczywiście nie mogło zabraknąć łazienki. Tak. Mogła być jeszcze woda, ale tutaj się nie da wlać. No wiem, no. Oczywiście kibelek. Proszę bardzo. O. I krany. Tylko tutaj nie ma tego, więc poczekajcie. No i gites. Półeczki? Nie, naprawdę. Jestem ciekawa, czy wszystkie domy są tak samo zrobione. Więc możemy pójść zobaczyć. Czy ja mogę, a wy możecie oglądać. <laughs> No wiecie, no większość youtuberów mówi tak, że możecie, możemy, pójdziemy, wiecie. To w ogóle są takie fajne dwa przejścia. Zawsze lubię takie dwa przejścia i zawsze lubiłam. Kiedyś byłam tam u kogoś, miałam właśnie takie dwa przejścia i zawsze sobie tak biegałam. Dobra. <laughs> Lol. Jakie to fajne. Fajne są te guziki, a ten nic nie robi. A ten, ten otwiera to, ten też nic nie robi. Nie no, ładna ta kuchnia, naprawdę. Dobra, już mnie ciekawość pożera, idę śmigać, zobaczyć, yy, czy te domy właśnie tego. Słońce mi się zrobi. Gdzie jest słońce? Chciałam zobaczyć, bo... O, dobra, jest słońce kwadratowe. To jest... Boże, to jest jeden taki... To jest jeden ogromniasty domek. Mm. Wow, nie, no tutaj naprawdę jest co wybierać. A nie, że dobra, zamieszkam sobie w tym domu. No nie mogłam się, ale to, to jest garaż tylko. Boże, nie, naprawdę, to jest takie ładne. Się w życiu nie zdecyduję. Słuchajcie, robimy w komentarzach głosowanie. Tylko zaraz sobie tutaj zobaczę, jak ten nasz... Jest, nie, nie tak samo, ale chyba bardzo podobnie są zrobione. Nie, nie tak samo. Nie, no ale naprawdę wielki plus y, dla autora.
W ogóle radia nie włączyłam, chcę nagrywać, ale pewnie tego nie, nie słychać. Mam nadzieję, że tego nie słychać. Hihi. A, to jest oczywiście, no tutaj chyba można wlać z prysznic, więc sobie może wlejemy wodę, co? To wtedy będę musiała zniszczyć. Jej, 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 jednak nie, nie pomyślałam. Liściami. No najlepiej liściami, Zuza, no najlepiej, no. To się będzie nie wylało. Proszę, auto jump. No, lubię auto jump, ale ten... Nie, dobra, tej dywanów nie było. Trzy. Dobra, myślałam, że to jest glowstone, bo czasami za obrazem jest glowstone. I taki malutki ten dom. No to bida. A czekaj. Trochę mało jednak. Co? Nie. To, to, to czy ja przegapiłam jakieś drzwi? Przepraszam bardzo. X D. Czekajcie. Przegapiłam jakieś drzwi albo... No a co to jest? Jakie drzwi? To jest sypialnia. No to bardzo ładnie. Naprawdę? W ogóle co ja mam za rzeczy w ekwipunku? Aha, czasami takie się, jak się mapki wciąga, to takie rzeczy się robią w ekwipunku. Ej, guziol. To chyba guziole nic się robią. Chyba. I tutaj jest kolejna sypialnia. I kolejna. Czyli znowu będę mogła sobie Hankę zaprosić. <laughs> Lel. Ale szkoda mi trochę jednak tamtego miasta jednak, no wiecie. No. Tego starego, gdzieś też wszystko było tak jak wiecie. Prawda mi jednak trochę szkoda, no bo wszystko miało być takie fajne. Ale głupie eksplocz. No nie wiem, no. Dobra, już nie marudzę. Tu chyba nie... O, tu jest... Nie, to jest wyjście, czy poszczę auto? Tu jest taki tarasik. Ta noc jest już się zrobiła. A to, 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 to mi trochę słonia przypomina, tylko nie wiem, co to jest. <laughs> Dobra, ile filmik trwa tak w ogóle? siedem minut. Co? Kończy się miejsce, dobra. Nie wiem, o co tam chodziło, czasami takie coś wyskakuje. Musiała znowu posuwać kilka rzeczy. Ale nie, nie, to, nie, nie taki temat. I dobra. Temat nawet jeszcze garaż jest też ogromny. Ten jest również ogromny. Czyli tak, pierwsze głosowanie między ten a ten. To jeszcze sobie ten zwiedzimy. I wtedy może ten. Dobra.
Tak, to może ja wyłączę jednak to radio, bo jednak nie fajnie by było, jakby było słychać, tak? Czekajcie, cięcie. Dobra, już włączyłam, spoko, oko. I teraz tutaj mamy ten domek. Wejść, no w sumie wszystko nawet, nawet podobnie wygląda, jednak wiecie. A ja bym w ogóle takiego domu nie umiała zbudować, dopiero takiego miasta, no ludzie kochani, no. Nie wiem. Tutaj raczej by to się zapalić nie dało. Naprawdę, w komentarzach będzie głosowanie, no bo jednak ja się sama nie zdecyduję, no. Bo ja wiecie, ciężko się zdecydować. Na przykład jak masz ileś, no w realu, jak masz ileś tam kasy yy, i chcesz kupić mieszkanie, ale, ale nie możesz się zdecydować, które, bo wszystkie są piękne. No to, to, to tak bardzo podobna sytuacja, tylko że w grze, w Minecrafcie. <laughs> Dobra, też bardzo piękny tarasik, więc czy... What, jakie to jest normalnie piękne. A co tutaj jest? Nie, no normalnie nie. Tu jest jeszcze wyjście, tu jest ścieżka. Nie no. Nie mówcie, że to też jest dom mieszkalny. Ło, tu jest nawet koło. <laughs> W życiu, w życiu się nie zdecyduje, ludzie. Boże, w ogóle ile już ten filmik trwa? No, jedenaście minut. To tak, pewnie wszystkie w środku wyglądają tak samo, więc yy, każdy pisze numerek. To jest numer jeden. Co tam jest? Czekajcie, co tam, gdzie to... Dobra, to mi się nie wczytało, tak trochę dziwnie wyglądało. Yy, ten numer to jest... Ja muszę sobie Peacefula włączyć, bo nie lubię mobków. Okej, fajnie. Jest Peaceful. I to była jedynka, to jest dwójka. Ten dom tutaj to jest trójeczka. Yy, to, to jest dom? Czekajcie. Tak trochę mi dziwnie ten dom wygląda, jeżeli to jest dom. Ale tam w środku nic nie ma, więc na ten nie głosujcie. Czy nie macie nawet możliwości, żeby na niego zagłosować. A to jest złączone, ale to w środku nic nie ma, to taka trochę bida. Więc tak. Więc jeszcze raz. To jest jedynka, o ten dom. Ten pode mną. Jedynka. Ten niebieski to jest dwójka. I ten to trójka. Piszcie w komentarzu, ja też swój komentarz napiszę, albo nie, nie napiszę, bo się nie zdecyduję.
Tak ogólnie to mi się chyba, nie wiem, ten? Niebieski. Nie wiem, no normalnie wszystkie są piękne, a zwiększony, nie wiem, ten jest chyba najmniejszy, a ten jedynka jest największa, więc nie wiem. Mi się chyba najbardziej ta jedynka podoba. Jeszcze może sobie raz wejdę do środka, już za chwilę. No się, nie, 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 bo nie lubię tego, tego, no, Sandstone'a i tego drugiego. Nie wiem, jak oni się tam nazywają. O, fajne guziczki. To jest, to jest taki duży, ładny, ale kolory mi się nie podobają i ja chyba jestem najbardziej za dwójeczką, czyli za tym oto tutaj domkiem. Nie lubię przechodzić przed drzwi, jak to jest coś. Oj, nie chcę do kowadła włazić. Oj. O Boże. No tak, no Zuza Game musi wszystko psuć. No, kurczę. Gdzie jest wełna? Tu była wełna. Oczywiście trzeba naprawić, bo wiecie. No, bo ja tu w końcu może będę mieszkać. Bo mój sąsiad. Aha, no ja myślałam, że ten dom taki malutki się wydaje. Ale to już jest może nawet przytulny. Boże, ile filmik trwa? Yy, słuchajcie, czy to, że to za minutę już musimy naprawdę... Nie wiem. Dobra, tutaj ten dom ogólnie też mi się podoba. A dobra, bo ja naprawdę nie chcę mieć takiej obawy, że tego filmiku nie wrzucę, więc już za chwilę będę kończyć. Jak... I tutaj wnętrze to sobie cofnijcie. O Jezu, znowu obraz zniszczyłam. I tutaj ten chyba dom mi się najbardziej podoba. Ale nie wiem, piszcie jak... Nie, dobra, ten ja zagłosuję chyba na ten. No, ale dobra, piszcie, jak wy sądzicie. Yy, każdy może tam po jeden raz napisać, żeby nie było. I ja się wtedy już z wami pożegnam. A więc to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Cześć, nara i pa!